dwieście czternaście do Cody'ego, zbieracie już ich, tak?
dziesięć dwa, poradzimy sobie.
To, tak, już zbieram. Przyjął.
Leżysz to leż, jak to mówią. Dobra, czat, w międzyczasie... W międzyczasie jest sprawa. Eee, musicie czat wejść na nowy filmik na YouTubie, zostawić ee, suba, lajka i komentarz, dobra? Tak w międzyczasie jak leżymy. Wysyłam link, już czekajcie. Weź.
To pan Montana?
Człowieku, na miejscu jest policja, uciekaj stąd.
No to uciekam już.
Zostaw te... Chyba sobie jaja robisz.
Tu do tego? Weź się uspokój, śmiamy się z tego.
Nie wiem. Dobra, dajcie mi na to też shota, no. Nie wiem.
Montana to ta wczoraj.